Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj wprowadzimy mój 19-letni samochód w XXI wiek. A to za sprawą zestawu Bluetooth, który pozwoli mi słuchać muzyki z telefonu bezprzewodowo oraz przez niego rozmawiać. Zatem zapraszam Was do oglądania. Zanim zamontujemy zestaw w samochodzie, oczywiście sprawdźmy, co mamy w pudełku, co nam daje producent. Pudełko trochę przeżyło, widzę, w drodze z Chin, no ale mam nadzieję, że wszystko, co jest w środku, jest sprawne i działające. Samo urządzenie z dosyć długim kablem, potem sprawdzę w instrukcji, ile to dokładnie jest i napiszę Wam na ekranie. No ale tak prezentuje się samo urządzenie. Takie zwykłe kółeczko z przylepcem. Zamontujemy zaraz w samochodzie. No ale zobaczmy, co jeszcze daje producent w zestawie. Mamy tutaj oczywiście, nie wiem, czy to jest zapasowy przylepiec, czy to jest po prostu jego druga część. Prawdopodobnie zapasowy. No i mamy ładowarkę, do której podłączamy sobie urządzenie. No i fajne jest to, że mamy tutaj dwa porty USB i możemy dzięki temu jednocześnie właśnie podłączyć urządzenie i ładować swój smartfon. No i jeszcze oprócz tego w pudełku znajdziemy oczywiście krótką instrukcję obsługi, jak podłączyć i jak korzystać z tego urządzenia. Oczywiście języka polskiego próżno szukać, ale cała instrukcja jest po angielsku, ważne, że nie po chińsku. Więc lecę zamontować sobie ten gadżet w samochodzie. Ok, tak więc zainstalowałem już to urządzenie w moim samochodzie i muszę Wam powiedzieć, że montaż był naprawdę prosty, nie przysparzył mi żadnych problemów, po prostu przyklejamy to i jest gotowe. Podłączamy sobie do ładowarki i działa. A jest jeszcze jedna rzecz, tylko muszę wyjąć tą rzecz ze schowka. Ta ładowarka, o której mówiłem, że jest taka fajna, dołączona do zestawu, albo po prostu w moim przypadku jest zepsuta, albo po prostu nie działa w każdym samochodzie, bo może być tak, że po prostu starszy typ zapalniczek nie współpracuje z tą ładowarką i musiałem użyć swojej ładowarki, którą już w samochodzie już miałem. Dobra, tak więc ja chowam to i trzeba przetestować to urządzenie podczas jazdy. Przed chwilą przeprowadziłem rozmowę telefoniczną na postoju, posłuchałem również muzyki. Dobra, tak więc zobaczymy, jak to cudeńko sprawuje się w drodze. No bo wiadomo, szum powietrza, silnik i tak dalej. No a u mnie nie będzie łatwo, bo głośny diesel, łożysko, które się kończy, więc zobaczymy, jak to się sprawuje. Na początku włączę sobie jakąś muzykę.
Budzi mnie poranek za oknem, budzi mnie poranek to słońce.
No i jest naprawdę fajnie, wszystko gra czysto, nie ma żadnych zakłóceń. Podoba mi się to po prostu. No dobra, ale zobaczmy, jak się rozmawia przez to przez telefon.
Tak, skarbie?
Hej kochanie, jak mnie słyszysz?
Tak sobie.
A tak sobie znaczy co, źle czy dobrze?
Tak jakbyś był bardzo daleko od telefonu.
No ale wyraźnie mnie słyszysz, słyszysz co mówię.
Tak, tak.
Dobra, teraz coś do ciebie mówię. I czy teraz słyszysz silnik? Ja sobie teraz jadę, mam 50 na godzinę. I czy słyszysz silnik? Czy mnie słyszysz wyraźnie?
Nie, raczej nie słychać. Jakiś szum ewentualnie, ale to w życiu bym nie powiedziała, że to jest silnik.
Czyli ogólnie słyszysz mnie wyraźnie i jesteś w stanie mnie zrozumieć normalnie.
No tak.
Dobra, to dzięki, to pozdrów YouTube'a.
<laughs> Okej.
No, to papa.
No pa, hej.
Jak słyszeliście, słychać mnie podobno dobrze, no jakbym był trochę daleko od telefonu, no ale to wiadomo, to jest kwestia każdego trybu głośno mówiącego, że no fizyki nie oszukasz. Jestem słyszany dobrze, wyraźnie, więc myślę, że gadżet spełnia swoją funkcję i to za jedyne 45 zł. Dodatkowo mam tutaj trzy przyciski, taki wielofunkcyjny, przycisk wstecz oraz przycisk do przodu. Ten wielofunkcyjny służy do odbierania rozmów, możemy sobie zapauzować utwór. Po dwukrotnym kliknięciu, w przypadku iPhone'a przynajmniej, jest tak, że dzwonimy do ostatnio wybranej osoby, tak? Czyli jeśli teraz rozmawiam ze swoją dziewczyną, po dwukrotnym kliknięciu jeszcze raz do niej dzwonię. Jeszcze, jeśli chodzi o te przyciski wstecz i do przodu, to oprócz tej funkcji posiadają one funkcję również podgłaśniania i przyciszania, więc możemy tak właściwie nasze radio schować do schowka i nic na tym nie tracimy, jeśli korzystamy właśnie sobie tylko z słuchania muzyki przez telefon. No bo możemy sobie i podgłośnić, i przyciszyć, i zmienić utwór, i zastopować, więc nie jest to wtedy żadnym problemem. Oczywiście telefon łączy się tutaj przez Bluetooth, jest to Bluetooth 4.0 i możemy również telefon sparować poprzez NFC. Dodatkową funkcją jest tutaj możliwość połączenia dwóch urządzeń naraz. Tak, czyli jedziecie sobie ze znajomym, który chce wam puszczać muzykę ze swojego telefonu, bo mówi, że waszej nie zdzierży. I on też się podłącza do tego urządzenia i jednocześnie wtedy to jest sparowane z dwoma urządzeniami i wasz znajomy może wam puścić muzykę disco polo, której nienawidzicie, no ale jemu pasuje i to przynajmniej zdzierży. Jak dla mnie gadżet jest świetny. Jest mały, jest bardzo łatwy montaż tego i po prostu spełnia swoją funkcję, tak? Czyli przekazuje dźwięk z telefonu poprzez Bluetooth do waszego radia w samochodzie. Pamiętajcie, żeby mieć AUXa w waszym radiu, bo przez to jest przekazywany dźwięk. Myślę, że wypadło to pozytywnie. Ja jestem z tego gadżetu zadowolony. Dzisiaj sobie już kilka razy rozmawiałem z kimś i Każdy słyszał mnie dobrze, nikt nie narzekał, że coś jest nie tak, więc jestem zrozumiały i wreszcie mogę odbierać telefony, kiedy jestem w drodze, bo tak zawsze moi rodzice na przykład marudzili, że nie mogę gadać przez telefon, kupiłbyś sobie jakiś zestaw głośnomówiący. Wsiadam do samochodu, urządzenie łączy się natychmiastowo z moim telefonem. Klikam sobie tylko play na telefonie, albo ewentualnie nawet tutaj guziczek i muzyka gra. Nie muszę podłączać AUXa, jak chcę zmienić muzykę, nie muszę odrywać swojego wzroku od drogi, tylko wysięgnę z tej ręką do blisko dostępnego miejsca i zmieniam utwór i sobie podgłośnię, przyciszę. Jak dla mnie super bajer i po prostu go polecam. Tak więc to na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, dodania łapki w górę. Możecie również udostępnić film na Facebooku, nie obrażę się, czy gdziekolwiek na Twitterze i tak dalej. Pamiętajcie, że filmy w każdą środę i w każdy piątek o godzinie 18. Ja sobie jadę z powrotem do domu. Taki sobie zrobiłem troszeczkę objazd wokół komina, jak to się mówi, żeby zrobić ten test. No i trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!